Siemano, witam was w kolejnym odcinku kariery Man United. Man United, prawda, dzisiaj otwiera się okienko transferowe i już pierwszy transfer wam pokażę, który będę chciał zrobić, bo mam taki plan, no nie mamy zbyt dużo kasy, co nie? Ale mam taki pomysł, mamy tutaj Ronalda Araujo, czyli pana z Barcelony, dokładnie tak, jaki mam plan? Mamy dużo obrońców, więc chcę dać tutaj Lisandro Martineza do tego. Dodamy im także 20 milionów około, coś takiego. Coś takiego myślę, że powinno starczyć Barcelonie. Chcę tego Lisandro Martineza oddać, dlatego że moim zdaniem Ronald Araujo jest o wiele, o wiele, o wiele, o wiele lepszym piłkarzem i tą defensywę nam moim zdaniem bardzo poprawi w porównaniu do tego, jaką mamy teraz tą defensywę, czyli dosłownie gównianą, ponieważ dużo nam strzelają. Lionel Messi oczywiście, tak, Lionel Messi, Cristiano Ronaldo, Vini Junior, tutaj wszystko. It hasn't sunk in yet. Tak, twoja stara. <laughs> Brentford chce mnie do klubu. Tak, już pędzę, tak, już pędzę. Pewnie. O, FK Rostów, myślę, że to jest dobry pomysł. Lecimy na mecz z Totkami, ale ten około jest strasznie zmęczony. No ale dobra, trudno, przemęczy się jeszcze chwilę, da radę, da radę. Gramy z najgorszym klubem w Anglii, tak, oczywiście, który nie wygrał. Nie no, żartuję, oczywiście nie najgorszym. Nie najgorszym klubem, ale no, który nie wygrał już żadnego trofeum od 2008, w którym wygrali Carabao Cup. A teraz, no, <laughs> powiedzmy sobie szczerze, nie są w zbyt dobrej pozycji. Rico Lewis tam był! Niemożliwe, ty, co jest? Tottenham Hotspur Stadium. Wielu mówi, że jest to najładniejszy stadion w Anglii. Nie, chyba największy, chyba, w sensie dużo ludzi mówi, że najładniejszy, ale on jest chyba ogólnie faktami, jak mówimy faktami, to on jest chyba największym stadionem w Anglii, z tego co kojarzę. Muszę przyznać, że jest naprawdę ogromny. Dużo mają fanów, mimo tego, że mało wygrywają, ale dziwna to trawa jest. Nie no, z Totkami przegrać to już by była troszkę żenada. No nie! Dobra! <laughs> Co to ma znaczyć? Co to ma znaczyć? Gdzie ty się tam pałętasz, kurde, no? Gdzie ty się tam pałętasz? Co za gówno, no Baumgartner, no w jaja dostałeś, bo tam stoisz, kurde, na linii strzału. Weź ty, nie wiem, weź ty może idź stąd. Pięknie. Garnacho! No serio? Tak obronił se po prostu. Ja myślałem, że to leci prosto w okienko, taki strzał finezyjny, a chłop se broni, jakby to jakiś faflok był. Dobra. I Santiago z woleja! O kurde, prosto w bramkarza. <laughs> Se złapał po prostu na luziku. Essa, essa skibidi. O i dupa. O Jezu, myślałem, że to wpadło. A, już myślałem, że to wpadło. Kurde, jak leciało. Oni nie mają strzału, oni nie wiedzą, co się dzieje. Ale niestety u nas celność nie jest zbyt dobra i wykańczanie akcji też nie jest zbyt dobre.
Wow, co jest? Brennan Johnson, co on tutaj... Ale bombę spuścił do kanału, ale na szczęście Okoye ten kanał wyczyścił i bomby już tam nie ma. Nie! Uuuu, Okoye, jaki Sigma! Widzicie? Widzicie tą twarz? Widzicie tą twarz tego Sigmy i tego Gigachada, jak on pięknie, pięknie, on pięknie, widzicie? On robi mewing, on robi mewing, widzicie? To jest Sigmiuszka. O, patrzcie, widzicie go? Widzicie go, jaki gigachad? Wiadomo, wiadomo, tylko dlatego go ściągnąłem, bo jest totalnym gigachadem, ma taką aurę, że zrizował każdego giata. Co ja pierdolę. Nie! Kurwa, ale żem powiedział, że ma aurę i kurwa mi strzelają bramę. No oczywiście, że tak, musiało tak być. Pepe Matezar, no ty śmieciu jeden, ty. Musiałeś to zrobić, prawda? Musiałeś mi to zrobić, ty kurde, klątwę zapodałem taką wykurwistą, że... Ach, chuj, i Eriksen tam jeszcze gra. Co za śmieć. Nie, no kurwa. No serio, akurat jak to powiedziałem, to musieli mi strzelić, no. Ale fart, ale fart to jest, kurde, odbiło im się fartownie. Cały czas, cały mecz przeważamy i kurde. <laughs> Ale teraz Santiago! Nie, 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 nie wierzę w to. No dawajcie chociaż remis. Lepszy remis niż przegrana. <laughs> Co kurwa? Co to jest za gówno? Zirkzee, nie! Ale gówno. <laughs> Tak. Totalna żenada, totalna żenada. Zirkzee nam strzelił nawet, co za gówno, ja. Ale tutaj Okoye się nie popisał, no. Mówiąc o tej aurze całej, kurde, chyba wyczerpałem ją, bo, no nie wiem, jak to wpadło? Taki fiflok jakiś, bakłażan, kurde, no, co to jest? Co to ma być? W ogóle ta siata była, siata delikta, nie no, Zirkzee nas poskładał, nie? Oj, pa, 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 jak napierdziela do nas, no, wszystkich nas, kurwa, rozpierdoli. A ty pamiętaj, Zirkzee, że ty będziesz u nas grał, bo kurde, no teraz to już nie mogę ci nie dać grać. Jak tam jeszcze bramkę strzeliłeś, bo pokazujesz, że jesteś totalnym Sigmą i że umiesz strzelać bramki. Sprzedamy sobie Rasmusa i weźmiemy po prostu go, co nie?
No jak? Vicario, no! Vicario! No Vicario dzisiaj lepszy od Okoye, niestety. Niestety, takie tutaj <clears throat> oblężenie robię. 3-0. Nie, dobrze, Okoye. Nie dał dla Zirkzee strzelić drugiej bramki, ale ten Zirkzee naprawdę aktywny, naprawdę on jest... Może faktycznie złapał formę w tym Tottenhamie, dzięki czemu będzie u nas lepiej grał. No patrz, jak on kurde mi... Co za chłop! Co za chłop! Skacze wszędzie mi zabiera. Dobra, Jimenez, proszę cię, strzel! No ty kurwa. Nie, on nie strzeli, nie ma szans. On dzisiaj nie strzeli, to jest zakazane. Zakazane... A, w sumie nie wiem, w kodeksie karnym. Jak strzeli, to zostanie karę pozbawienia wolności do lat 7. I dupa, przegrywamy z Totkami, ale żenada, ale żenada. Dobrze, że u nich chociaż. Ale Boże, jak to wygląda, aż mnie boli serce, serce mnie boli, jak widzę ten wynik. Przecież to jest ujma, ujma dla mojego honoru, którego nie mam. Znaczy co? Żartuję, żartowałem oczywiście, mam wielki honor, który spoczywa w moim sercu. No, przejebaliśmy. West Ham nas wyprzedza, ten West Ham, z którym wygraliśmy 4-0, no świetnie. A mogę tego Zirkzee od razu, żeby on tutaj przyszedł? Mogę go zrobić? Nie, nie mogę. Mid-season review. No mamy, ogólnie to jest dobrze, no. Ogólnie jest dobrze, ale chciałbym więcej, chciałbym więcej. Chcę, o, bardzo fajnie. Chcę przedłużyć kontrakcik, super. Luke Shaw chce przedłużyć? Nie. Z Luke'em Shawem chcemy się pożegnać nawet już teraz, ponieważ Miloš Kerkez oczywiście do nas dołączył, bardzo fajnie. Z Mazrauim oczywiście renewujemy kontrakt, bardzo fajnie. Nie, nie chcą, nie chcą, nie chcą. Kurde, ma zbyt... No nie, na razie z tym Buonanotte i Mediną poczekamy jeszcze. Damy im 10 milionów dodatkowych jeszcze tutaj. Tutaj ciach. No musimy wydać od niego od chuja, ale no, mam nadzieję, że to się zwróci. I mam jeszcze jeden pomysł, jednego piłkarza, którego wybrałem z waszych komentarzy. Tak, Rodrygo z Realu Madryt. 105 milionów, ale to wygląda paskudnie. <laughs> Nie wiem, czy nam się uda go kupić. Zobaczymy, mam nadzieję, mam wielką nadzieję, że nam się to uda. Sprzedajmy tego Luka Shawa, to może wtedy dostaniemy dużo kasy. Bo 47 milionów dodatkowych to jest no, w miarę dużo. Grajmy z tym Brentfordem i zobaczymy w następnych dniach, jak to się rozwinie. Jak coś, to po prostu możemy sprzedać też Lisandro zwykle i po prostu kupić Araujo normalnie, bo to wtedy zadziała. Miloš Kerkez z dwójeczką tutaj wchodzi do naszego składu. Pięknie, pięknie. Nawet sobie niech sobie zadebiutuje od razu z Brentfordem. No i co, gramy. Musimy wygrać z tym Brentford, musimy, bo jak nie wygramy, to będzie dupa słonia i kurde na modo odlecą już hen, hen wysoko w tabeli. Więc albo wygrana, albo jesteśmy totalnymi przegrywami.
Ależ Kerkez, pierwsze zagranie Kerkeza. Widzieliście przed chwilą, ależ tutaj dał, no naprawdę dobre, dobre podanie. Teraz Santiago Jimenez, ale mu zabrał. Matthijs de Ligt, o kurde, ale lecą, lecą z atakiem, uwaga, uwaga, Igor Thiago? Kto to jest Igor Thiago do kurczaczka nędzy, no nie wiem, nie znam typa. Milosz? Milosz Kerkez? Dośrodkowanie i jest! Kerkez w debiucie zalicza asystę! <laughs> Haha! Pięknie, pięknie Kerkezik, pięknie, haha. Nasz węgierski lewy obrońca, ależ to się dla niego kariera wielka szykuje w Manchester United. Jimenez strzela brameczkę, taka piękna głowka, tak, głowka, dokładnie tak, dokładnie to chciałem powiedzieć. Nie no, pięknie, pięknie. Tutaj Main zapodał do Kerkeza, nasza młodzież, tak, rozegrała tą akcję. Pięknie tam Kerkez se przyjął, podał, wszystko w tej akcji działało tak jak powinno. Nie no, pięknie, pięknie, naprawdę świetna akcja. A ta główka to bardziej był taki bark, nie? Po barku mu tak przeleciało, można tak powiedzieć. Ta piłka zmieniła tor piłki. Kurde! Piłka zmieniła swój tor <laughs> i wiecie, i spadła do brameczki, jest gol i Sigma. Ale akcja, ale akcja leci. Patrz tu, patrz tu, Diallo! Aj, wybieg. Karny? Karny! Co? Za co? Za co? Bramkarzowi! <laughs> Ha, ja pierdolę, co tu się stało? Sędzia Kalosz, kurwa, debil. Ale dobra, no bo zobacz, Diallo, przecież on to kopnął w niego, on obronił strzał! Bramkarz obronił strzał, to Diallo w niego wbiegł, a ten dał karnego, dobra, weź ty kurwa, no dobrze, dobrze mu pokazujesz, Valdimarsson. Totalny debil. <laughs> Totalny debil, no ale dobra, no jak dają, to trzeba wykorzystać, co nie? Jak dają, to trzeba wykorzystać. Bruno Fernandes 2-0. Ale ja pierdzielę, ale sędzia teraz... Będą gadali, że przykupiłem sędziego, ty, ale na serio, w ogóle tutaj tu zupełnie faulu nie było, nie ma mowy o faulu. Chłop po prostu obronił strzał Diallo, a Diallo w niego wbiegł. <laughs> Więc nie wiem o co biega. Ej! Uff. Nie! No śmieciu, dobra, od razu sobie odrobili. To gra chyba zauważyła, jak marudzę do tego karnego i postanowiła troszkę wiecie, no, postanowiła dać dla tego Brentfordu. No, Okoye tutaj obronił, ale Wissa mi się przemknął <laughs> dość szybko. Tak, super. Zajebiście. Teraz, no tak naprawdę jakby tego karnego w sumie to nie było i tylko tak po prostu lepiej wynik wygląda, bo więcej bramek, no. <laughs> Trochę bez sensu. Zajebiście, zajebiście, naprawdę, zajebiście gra zrobiła.
Yo! <laughs> Yo! Dobra, Rashfordzik, dawaj! Musimy to zrobić. Teraz, boom. Ciach. Świetnie. Dolan. Pięknie. No, Dolan, nie! Nie ma, faul, faul, proszę państwa, tutaj jest faul, oczywiście, Marcus Rashford świetnie tutaj zastawił pułapkę na piłkarza Brentfordu. Oj, wiecie, co to oznacza? Wiecie, co to oznacza, mam nadzieję. Oj, będzie, wejdzie! Nie wejdzie, kurde, no serio, no źle tam ustawiłem chyba, bo oni skaczą i to musi przejść między głowami, co nie, a tak to nie przechodzi między głowami, dupa. Nie! In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Pięknie, pięknie, Okoye. Okoye, Okoye, ty jesteś zajebisty, zajebisty jesteś. Uwielbiam cię, uwielbiam cię, ja pierdzielę, jak on to bronił, w ogóle niewiarygodne, niewiarygodne, że to jest najlepszy bramkarz w historii Manchester United, w ogóle nie ma co tu gadać, jakiś Dawid De Gea, jakiś, nie wiem, kurde, co jest, Van der Vaart, tam, weź, w ogóle ich wypierdol z tej listy, tutaj Okoye sam musi zostać, on musi tutaj sam zostać, co on robi? Nie, nie! Uff! Znowu dalej rożne, no weźcie mi te rożne stąd, wywalcie już. Ja już nie chcę, ja już nie chcę. Jest, koniec, dobra, wygrywamy, jest, jest, dobrze, dobrze. <coughs> Wygrywamy z bezpośrednim rywalem naszym o te drugie miejsce. O, Ajer, Christopher Ajer, bardzo go lubię. Wygrywamy 2-1, przypisujemy sobie 3 punkty do tabeli, bardzo dobrze i to na ich stadionie. Rewanż także za ten, więc mamy teraz 38 punktów, tak samo jak West Ham, ale Brentford żadnego punktu nie zdobyło, czyli ma 40, gonimy ich. No teraz jeżeli wygramy z kimś tam, z kim będziemy grali, to będzie git, bo możemy wskoczyć już na drugie miejsce od razu. Dobra, zobaczmy, jak tutaj. Mam nadzieję, że to się uda, żeby kupić tego Araujo. No nie, no jak? No jak? Ty jesteś normalny! Ej, on ma 76 release fee? Kurwa, to ja nie wiedziałem. Dobra, z nim możemy normalnie. Tylko nie mamy kasy. <laughs> 105 milionów. Już w tym odcinku ich nie kupimy. <laughs> No niestety. Więc kurde, a już miałem pomysł na tytuł, że nowe transfery, prawda? <laughs> Nowe transfery. No nie podoba mi się to, nie podoba mi się to. A nie, to że release fee. Kurwa, to jest. Dobra, 85 milionów musimy za niego zapłacić.
To jest w chuj dużo. <laughs> To jest w chuj dużo. Przydajmy Lisandro Martineza. Wtedy będziemy mieli na 100%. W sensie, chyba teraz mamy, tak? 85 milionów to mamy na niego. Nie. Lisandro Martinez zostaje sprzedany. No i lecimy do meczu z ostatniego na dziś meczu z Blackburn Rovers w FA Cup, więc Stolarczyk sobie zagra. Fajnie, fajnie. Chodzimy na Blackburn Rovers. Mają tam jakichś fajnych zawodników, jakiegoś fajnego, ciekawego zawodnika, którego znam. Nie mają. Nie mają żadnego zawodnika z tych, co tu mają, to ja niestety nie. A nie! Cantwell! Cantwella znam! Cantwell oczywiście był w karierze Rangersami. Pamiętam Cantwella oczywiście. Stadion Blackburn Rovers, nie wiem, jak się nazywa, gdyż nie mam tutaj podanej nazwy. Nie wiem, jak się nazywa ten stadion, ale wygląda przepotężnie, naprawdę, wygląda przepotężnie ten stadion. Sigmastycznie, Macron, Emmanuel Macron, oczywiście prezydent Francji. Arte Lebere. Ej, Blackburn Rovers ogólnie chyba ma jakieś związane z Francją, nie? Takie mam wrażenie. Ma jakieś nawiązania. Ty jakiś hymn leci? Coś leci w tle, no. Jakiś hymn chyba właśnie Blackburnów. Blackburnów Roversów. Średnio mnie to obchodzi. W sumie przechodzimy po prostu do meczu. Musimy tak, obstawiam takie 3-0 może. Pięknie Amad Diallo. Świetnie. Podanie do Bruno Fernandesza! No serio, słupek. Co wy tam? Co wy tam, kurde? Trąbicie! <laughs> Nie no, Bruno w słupek. Później Kerkez przejmuje tą piłeczkę. Pięknie tutaj podał do Rodrigo Ribeira. Rodrigo Ribeira też nie trafi. No tutaj srogiego farta mają piłkarze Blackburn Rovers, ale oni tam trąbią, no nie... Co oni tam, kurde, nie wiem, co oni chcą ode mnie? Czemu oni tak trąbią? Wow, ale skok. <laughs> Amad Diallo. Oj, to będzie gol, to będzie gol niestety. Znaczy, stety, niestety. <gasps> Czemu? Czemu? Co w tym mózgu? Jakie układy? Jakie, kurde, nie, co to zaszło? Co to teraz się stało? Czemu ja zamiast strzelać, to ja podałem? O, brawa Mazraoui, lecisz. Nie dośrodkowujemy, tylko tutaj sobie na przedpole dajmy. No. Ciach do Garnacho, świetnie i Garnacho! Wjebał tą piłeczkę prosto pod poprzeczkę. Nie, nawet nie czuję, jak sobie rymuje. Sigma. Piękny gol, piękny gol, ależ z woleja siadło. Nie no, z woleja to zawsze siada, nie? <laughs> Z woleja zawsze siada. Piękny gol, piękny gol. Blackburn Rovers tym razem już nie uchroniło się szczęściem. No szczęściem się nie uchroniło. Tutaj już musiał być gol. Pięknie tutaj Bruno asystuje Garnacho.
Tamten jak tam skoczył, ole jak z woleja, jak siadło, chłopie, chłopie, co ty sobie myślałeś tam, bramkarzu, co ty w ogóle próbowałeś to wybronić, ty w ogóle jesteś normalny? Przyjął se na klatę i później psiu, ciach, ale gol, ale gol, piękny, piękny. Wow, ale tutaj Garnacho się rozkręcił, chłopaczyna. I teraz mi troszkę, kurde, jaki jest szybki, ej! Co jest? Chłopiec taki szybki, zamiast wjechać w piłkę, to wjechał w Kerkeza. No i Kerkez leży teraz i kwiczy. No. Biedny, biedny Milosz, nie? Jo, jak on to obronił! <laughs> Ale brama by była piękna, no nie, no nie. Jak to jest możliwe? Strzelaj! Gol! <laughs> Gol! Amad Diallo! 2-0. No, Bruno Fernandes gola nie strzelił z tego rzutu wolnego, ale Amad Diallo już gola strzelił. Tak, dokładnie. Ale się przytulają do niego. W zwolnionym tempie normalnie. <laughs> Trzech muszkieterów. East Ham. East Ham? Nie, dobra. <laughs> East Ham tu gra. Nie, no dobra, to jest przesada. Ty West Ham, East Ham, Fulham, no. Nie. Ale nie obronił, nie jest zbyt dobrym bramkarzem. Znaczy chociaż ten strzał Bruno, który był naprawdę mocarny z rzutu wolnego, no wybronił, udało mu się, lecz Amad Diallo wiedział, wiedział, jak go zaskoczyć. Piękny gol, piękny gol. 1, 2-0, 2-0 już wygrywamy. Pięknie je. Oj, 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 kurde. O, dzięki. To co, 3 chyba 3, chyba 3-0. Chyba nie... Aj, kurde, mnie wzięli, z zaskoczenia mnie wzięli. No nie, no Bruno, czemuż ty się pośliznął, no. Ja widzę, że tam jest wydeptane jakieś błoto, kurde, nie w ogóle ta murawa jest do dupy. Ale no, ale mogłeś to już trafić, no. No mogłeś gola se strzelić chociaż, no. Ziomek, ziomek. Ciach, oj, tutaj świetnie. Pierdyliard miejsca, no i 3-0, tak jak mówiłem, moja. No wiecie o co chodzi. Kurde, nie mogę, zawsze jak myślę, predykcja, ty, predykcja, prediction, no ja wiem, że to się nazywa prediction, ale to chyba nie jest predykcja po polsku. Nie pamiętam, zawsze zapominam te słowo, zawsze zapominam tego słowa, ale wiecie, o co chodzi. Powiedziałem przed meczem, że będzie 3-0 i teraz jest 3-0, jak to się nazywa?
Przepowiednia! O, moja przepowiednia. No nie o to mi do końca chodzi, ale możemy tak powiedzieć, że moja przepowiednia się sprawdza. Tutaj w ogóle ledwo co ten gol padł, bo cupka, ale jest gol, to jest najważniejsze, 3-0. Ciśniemy ich. Bardzo fajnie. Tego się właśnie spodziewałem, takiego meczu. Kurde, mogło być 4-0, gdyby nie to, że jestem debilem totalnym i podałem wtedy do Garnacho. <laughs> A nie strzelałem Ribeiro. Nie! Jezu, jak oni tego nie strzelili! Co za patałachy Blackburnowe Roversowe. Piu! Jeszcze? Ty ile on dodał? Nie wiem. Koniec. Jeszcze nie! No kurwa! 5 dodał, 5 minut. Ty jesteś poważny? Za co? Za co niby? No i Stolarczyk broni. On chce, nie, on specjalnie chce, żeby mi strzelili jeszcze gola, ty. <laughs> Ale Stolarczyk co robi? Nie ma gola, nie ma. Sędzia chciał im jeszcze dać z litości, a tutaj Stolarczyk mówi nie! Zachowam czyste konto. No i tak jak powiedział, tak zrobił. 3-0 wygrywamy z Blackburn Rovers w pucharze, w Emirates FA Cup oczywiście. Tylko nie wiem, który to jest etap. To jest... Teraz będzie ćwierćfinał i ćwierć... O Boże. Z Liverpoolem. Ćwierćfinał gramy z Liverpoolem. Łatwo się układało, a tu nagle musiało się stać coś nieprawdopodobnego i bardzo złego dla nas. To wygląda. Czy Ronald Araujo... Tak. Dobra, wiecie co? Nie kupujemy Araujo jeszcze. W następnym odcinku sobie kupimy go. <laughs> Tak, żebym mógł sobie nazwać odcinek, wiadomo, troszkę więcej. No, wiecie co chodzi. Nie, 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 nie. Kerkez już ma kontuzję od razu. To jest jakiś, czy to jest jakiś żart? 5 dni. No dobra, już trudno, przeboleję to. W następnym odcinku kupujemy Araujo oraz Rodrigo. Mam taką nadzieję, chociaż Rodrigo może być ciężkim kąskiem, ponieważ no nie wiem, czy będziemy mieli na tyle kasy, żeby go kupić. Jak go nie kupimy, to trudno. Ale mamy jeszcze Shaw do sprzedania, mamy Lisandro Martineza do sprzedania, może się uda. Ja wam powiem tyle, że bardzo fajnie mi się grało dzisiaj. Fajny wynik na koniec. Możecie zostawić suba dla tego wyniku, możecie sobie zostawić lajka, możecie zostawić na przykład komentarz, kogo mam jeszcze kupić, bo nie wiem. Nie wiem, może coś macie fajnego. Znaczy, raczej nikogo nie kupię, ale możecie napisać po prostu komentarz, że później na przykład w następnym kwadratowie patrzę, wow, ale fajna propozycja. I na przykład wstawię was do filmiku. A teraz co? Wystarczy się pożegnać. Naura. Chyba czas się pożegnać bardziej. Naura.